Elo, elo, witam was wszystkich na kanale MKPL. No i zagramy sobie dzisiaj w Among Us. Mam nadzieję, że będziemy jakimś crewmate'em, bo ja impostorem oczywiście nie umiem grać. To jakiś deku piszą, nie wiem, o co chodzi. No, zostaliśmy skikowani. Dobra. Chat spam JD. O nie. Dobra, będziemy fioletowymi czy tam różowymi. No, jesteśmy crewmate'ami. Okej. Gdzie mamy taska? W Navi. Dobra. Światło zgasło. To jakiś typo. Już wyłączyli. No i akurat ten typo musiał mnie zabić, nie? Dobra, mamy mało tasków, to może im pomożemy. Pisał typo, że granat. Może i granat z żółtym. <laughs> Ale żółty pisze, że granat, to chyba to nie granat. Chyba że jest taki głupi, że go wydaje. Albo ten, cyjan. O, żółty też jest. <laughs> Jezus, chyba że to żółty wydał granata, a granat wydał żółtego. Okej. No na cyjana dwóch zagłosowało. I co? Był impostorem. Czemu ten żółty wydał granata? No i jest, już wszystkie zadanka zrobione. Czekaj, gdzie jest... Czekajcie, kurde, co mi... Gdzie jest żółty? Ej, no gdzie on jest? Okej. A tam było.
Ten pisze, że żółta, jak oni nie widzą. Co? Granat powiedział, że żółty. Jak oni widzą? Przecież oni nie powinni widzieć czatu umarłych. Co? Nie no. Chyba, że on... Bo on wcześniej pisał. Dobra, nie da się przesunąć. Ale szybka gierka. Prawda szybko. Samo jak szybko zostałem zabity. Wierzcie mi, bo granat nie chciał wypadł, dlatego powiedział, ja jestem, co? Nie wiem. Dobra, weźmiemy teraz. Impostor. Kurde. Jak ja nie lubię być impostorem. Nie no, lubię być, ale ja nie umiem nim grać. To jest takie stresujące jakby trochę, ale... O, i przyszedł gościu i pewnie mnie widział, jak wentowałem. Nie no, pewnie nie widział, bo tak to by już zgłosił. Siup. Report jakiegoś ciała. A tu. Gdzie kto? Pewnie napiszą, że wele, a ja z meda wyszedłem i już na mnie zagłosują. Granat mnie gonił. <laughs> Palion. Ciemno-niebieski wychodzi z ele. Podejrzenia. Ciało było wele.
To Charlie. Chyba czarny chciał napisać. Czerwony ten nie goni. Czemu czerwony na mnie zagłosował? Okej, nieważne. Idziemy sobie tam zrobić taska. Cześć, nara. Meeting. Ogólnie to co? Może to być biały. Czarny. Czemu oni się tak wywalają bez sensu? Boże, Madbaj z Medbaya. Musiał być wen. Teraz nie wiem, czy na czarnego, czy na białego. Nie wiem, na tego zagłosuję. Pewnie będzie remis. Okej. Znowu meeting. Czerwony. O kurde.
To jasno niebieski. Ej, czemu chcesz mnie wywalić? To może być czarny, ale nie wiem. Jaki masz dowód? O, ten na czarnego. Czarny? Czerwony. <laughs> Jezu, ale B. Czarny, czerwony. Dobra, głosuję na czarnego, żeby <laughs> nie wywalili czarnego. Jest gierka. Nawet dowodów nie mają i <laughs> wywalają każdego po kolei. No jest. Pokczamp. A wy widzowie zostawcie lajka, bo to już koniec filmu i jak nie zostawicie, to nie będzie filmu. Więc ma tak być. Elo i subskrybujcie.